Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale. Ja jestem Julka Żugaj, a dzisiaj rodzinny odcinek i Kamil.
I ja!
<laughs> Kamilek jest zaproszony, bo on też jest częścią naszej rodziny wspaniałej, bo rodziny
Się nie wybiera, tak!
właśnie się można ją wybrać czasem i ja ciebie wybieram na męża mego.
Wow, poważny statement tutaj.
Jak nie znajdziemy partnerów do końca 2045 roku, to się żenimy.
Ja. No dobra.
Macie to na kamerze. Ale wracając do tematyki odcinka, rysujemy, wygrywamy. Wszyscy wiedzą, o co chodzi, było to już na kanale. Staramy się jak najładniej, czas losujemy na kole fortuny, bez zbędnego przedłużania, przetłuszania,
Przetłuszczania.
Przedłużania, lecimy!
Na pierwszą rzecz będziemy mieli... Nie, nie 15!
30.
30. To mało.
30.
Mało, no.
To mało, więc wezmę coś prostego.
No dobra.
Może. Pierwsza rzecz, która jest do wygrania, to kule i to nie byle jakie, bo z Lusha. One są mega fancy i ja bym akurat bardzo chciała je wygrać.
To prawda, też bym mega chciał, nie?
Bo pięknie pachną. Szkoda, że nie możecie poczuć tego, jak one pięknie pachną, bo pachną cudownie. I co, rysujemy oba?
Tak.
Nie, ja bym robił jedną, nie? Możemy sobie wybrać, ja bym tak zrobił.
No to może ustalić.
No to każdy jak chce.
Ale to musimy ustalić, którą.
3, 2, 1, start! Nie, co? Dobra. Jezus Maria, królowa lodu jedna będzie. Ile jeszcze jest czasu niby? 7 sekund! Jezu, jakieś włosy im chociaż zrobię! Nie! Nie, już koniec?
Koniec.
Zmienianie kolorów to nie najlepsza strategia na ten odcinek, dobra? Tak to się prezentuje, robię fotki, wrzucam na kanał nadawczy i oczywiście wy decydujecie, kto wygrał, więc warto być na kanale nadawczym i pamiętajcie, żeby wspierać małych twórców nieuzdolnionych, jak ja.
To my.
Najgorzej szczerze, to to.
Daj spokój!
Bo ja nawet nie wiem, co to.
To są oksy i królowa lodu.
To wygląda jak donaty, dziewczyno.
Tak szczerze, ja bym nawet tego nie zaliczyła jako skończony obrazek.
Tak.
Kule spakowałam już, słuchajcie, do woreczków normalnie prezentowych. Sprawdźmy, kto wygrał. Ale zacznę od najgorszego może. Najgorszy był Mati.
Dzięki.
To jest dziwne, bo naprawdę...
Naprawdę brzydko narysowałaś.
Naprawdę brzydko narysowałam. Ja mam trzecie miejsce, jak się spodziewacie.
Okej.
Ale gdzie idą kule, gdzie idą kule, gdzie idą kule?
No, drugie miejsce najgorsze.
Wygrywa numer 3! Brawa dla Sonitki! I to taką znaczną przewagą, bo miała aż 3,4 tysiąca głosów.
O kurde.
A Kamil miał dopiero 1300. 176 miałeś ty.
To dużo, czy?
Nie.
Ja miałam 3000.
<laughs> Także Sonitka wygrywa pierwszą rundę!
Ale razem mieliśmy 3,5 tysiąca.
Tak.
No właśnie.
Druga rzecz, którą możemy wygrać, to jest kula magiczna do przepowiadania przyszłości.
To kula!
Kula mocy.
Nie, tak naprawdę jest to jakaś lampeczka, która wyświetla galaktykę i ona mi się bardzo podoba, na przykład przykuła moją uwagę.
Ja bym taką chciała.
Ja też bym taką chciał.
Ale ja tego na pewno nie namaluję ładnie.
Na pewno, to prawda.
Więc gratulacje, ktoś na pewno z was wygrał. Ja nie patrzę.
Oj.
O nie! Jezu, już myślałam, że 10 sekund, ale chyba nawet tyle nie ma.
10 minut.
Nie ma tyle.
10 minut to jest mega
Mega dużo.
Mega dużo.
dużo.
No, dam tutaj, co?
3, 2, 1, start.
Czekaj.
Dobra, wezmę sobie jeszcze żółty.
To nie ma co się śpieszyć, to jest 10 minut.
No, to prawda.
Kurczę, teraz jest spina, jak mamy 10 minut, bo to faktycznie można pokazać swój talent. Już minuta minęła, tak swoją drogą.
To szybko to leci.
Wszyscy tacy skupieni teraz. Każdy chce wygrać kulę mocy. No, że Nadix. Dobra, minęła połowa czasu, a ja generalnie już nie mam co tu zbytnio dodawać. Ej, fajny masz skisia. Ale Kamil to...
No Kamil to...
Oprócz tego cukieraska w środku.
No wiem, właśnie dziwne wyszło.
Zostały wam 4 minuty. O, że takie, że niby zaznaczasz.
Kto wie, ten wie.
To będą myśleć, że to moje.
No to i będą głosować.
Kurde! To fakt! To mój kanał nadawczy, zapomniałam. Została minuta, tryhardy. 30 sekund.
Mateusz?
Okej. No, kończę już.
<laughs>
Detale tylko muszę... Nie, no, już kończę.
20 sekund. Dobra, skończyliśmy wcześniej, więc zatrzymuję stoper. Dawaj ta tutaj, to zrobię fotki. Dodaję na kanał nadawczy i tak szczerze, nie wiem, czego się spodziewać po tej rundzie. Kula mocy. Ogłoszenie wyników.
Dobrze.
Miejsce czwarte zajmuje niestety Mati. Z ilością 113.
A pobiłem wcześniejszy rekord?
Nie.
Nie.
Kurwa.
Drugie od końca miejsce zajmuje ja. Znowu. Także drugie miejsce zajmuje Sonitka. I wygrywa Kamil Galaktyczny! Ale nagroda pocieszenia dla drugiego miejsca. To jest dyfuzor jakichś olejów i w ogóle wygląda mega fajnie.
Mega fajne.
No właśnie, to moje wygląda gorzej.
Możemy się wymienić, jeżeli chcesz.
No dobra, odpakujemy i zobaczymy.
No to dawajcie.
No dobra.
I mega fajne.
Wow. Wow.
Wow, co to takie
O nie! I to jest jeszcze tylko je... Ale jakie ciężkie!
Jula, wstyd jak 150, tak szczerze.
No chyba musicie się zamienić, tak szczerze. Ja myślałam, że to się wyświetla w środku, a nie, że to już istnieje w środku.
Szczerze, mega chłon.
Kula mocy.
No dobrze.
Czy w tym roku będzie Moonfest 2? Tak, będzie.
A gdzie?
Na Śląsku!
A, na Śląsku?
Żeby Sonitka mogła przyjechać z Matim! A ty dojedziesz ze mną.
To ja i tak dojadę na pewno.
Ta kula takie rzeczy potrafi?
Tak.
No, to co, wymianka? To jest fair, bo to faktycznie jest trochę biedackie.
Wymianka, no. Wygram Sonny Angel.
<laughs>
Bo w kolejnej rundzie mamy Sonny Angel! Specjalnie jechałam do miejsca w Warszawie, gdzie je sprzedają stacjonarnie, żeby je dostać i były tam piekielnie drogie, ale...
Kupiłaś je za 500 zł?
Trzy, no. Oszalałam. Ale czego się nie robi dla, słuchajcie, kontentu. Także rysujemy dzieci!
Yeah!
Dzieci!
O, ja bym strasznie chciała. Ja bym strasznie chciała.
<laughs>
<laughs> Zrobimy unboxing u mnie na TikToku, więc wbijajcie. Ja nie klikam.
Ja klikam.
Nie! Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
15 sekund.
Nie. Ja już się klepię kolory.
Dobra.
Gotowa?
3, 2, 1, start! 7 sekund zostało.
Nie, no chyba nie.
5.
Nie ma szans, ja rysuję jakiegoś kosmitę, co to w ogóle jest?
Koniec!
Nie! Nie!
Co to jest?
O Boże!
Pokaż to do kamery! Tragedia w ogóle, żenada. Cyk.
A moje trzeba dawać?
Trzeba.
Nie no, ale...
Dawaj!
O matko.
Ostatnie miejsce.
Proszę ja, proszę ja.
Mati!
Jest! Dziękuję.
Przedostatnie miejsce zajmuję ja!
Jest, dobrze, teammate.
A ja miałam przynajmniej dokończonego pomidora, no! A Sonia nie! I zajmuje drugie, a wygrywa Kamil. Kamil namalował trochę telefonu, więc to...
No, to prawda.
Proszę.
Dla mnie?
To dla ciebie. A to dla ciebie.
O, dziękuję.
No!
Albo w sumie nie wiem, poczekaj.
Możesz mi dać, bo ja na pewno wyrysuję pomidora. Tego sprawdzam teraz, a tego otworzymy na TikToku.
Okej.
Dobrze.
Sorry, Mati, dla ciebie nie starczyło.
Kosztowało to 160 zł, więc fajne.
O, ale super! O matko! O matko, jakie genialne!
Ej, fajne!
To jest rzodkiewka.
Czy podobne do pomidora? Tak.
Ale mega!
160 zł kosztowałaś, kochana mała. Ej, ale przynajmniej jest dobrze zrobiona.
Jestem zachwycony tym bobasem bez pieluchy.
Przechodzimy do następnej rundy.
Oficjalne ogłoszenie. Popłaczę się, jak tego nie wygram, więc lepiej malujcie słabo.
Ja po prostu nie chcę być ostatni, nie?
<laughs> Ja o tym marzę. To jest Stitch Funko Pop. Stitch przebrany za bestię z Pięknej Bestii.
Wygląda super.
To jest najlepszy Funko Pop, jakiego ja widziałam w życiu.
No, jest całkiem epicki.
Jeszcze Patryk ma w domu prezent dla ciebie, jeszcze ma Funko Popa twojego nowego.
Bardzo bym go chciała.
Fajny.
Nie patrz na niego nawet.
A teraz 15.
45 sekund! Start!
O kurde, no to ja już poleciałam.
Wyszła jakaś kurde Lilusia. Bardziej niż Stitch.
Dobra, to jest masakra.
10 sekund! Daj mi czarne! 4! Co to jest? Koniec! Koniec czasu!
Szczerze? Ja narysowałem dosłownie psa.
No ja mówię, ja Lilusia namalowałam, tylko niebieską. A co to za balon?
Ja mam jakiegoś
No bo to miała być...
Hagi-wagi, ty. Mogę już czwarty dostać już z bomby?
Nie, Mati, jest piękny.
No moim zdaniem.
Jest masakra.
Ale... Nie no, ma coś, ale ma coś w sobie.
Jest masakra.
Mi się podoba ta nieregularna kreska.
Mhm. No bo mnie ten czas stresuje.
Ale moje jest gorsze chyba, teraz ja uważam.
Nie, twoje jest fajne, ale twój wygląda jak Stitch z jakiegoś Minecrafta albo z czegoś, nie?
Ej, a tak szczerze, ja uważam, że mam szansę.
No.
No bo one mają takie kwadratowe głowy, te
No tak, tak.
Mają, no.
Funko Popy, dlatego ja to chciałam odwzorować.
Kamil, jak wygrasz, to się obrażam, tak szczerze. Ostatnie miejsce zajmuje Mati.
Nic.
Przedostatnie zajmuje Sonia! A nie ja. Ale niestety nie wygrałam Stitcha i dominująco wygrał Kamilek.
Ale tak naprawdę dominująco.
Tak, że ma 5 razy więcej niż my.
Ja nie zbieram Stitchowych, zbieram tylko Pokemonowe.
Tak! Liczyłam na to, dziękuję.
No wiem.
Jesteś najlepszym przyjacielem, cieszę się, że cię przyjęłam do naszej rodziny.
Mi by nie pasował.
Teraz mam dla was coś fajnego.
Airfryer.
Air fryer. Air fryer. To jest frytkownica beztłuszczowa.
Chcę wam powiedzieć, że macie najbardziej w tej rundzie przewalone, bo ja naprawdę dobrze rysuję sprzęty elektroniczne.
A kupiliśmy to specjalnie dla tych państwa. Bo oni marzyli o air fryer. Ale czy bym pogardziła takim air fryer?
Sonia, wszystko jest w twoich rękach, nie?
3, 2, 1.
3 minuty? Nie, no nie! No nie, no nie, no nie, możemy tak.
Let's go, ja mam największe szanse w takich.
Tak, to wyszło.
Nie być czwartym.
Nie no, kto jest za to zakręcić jeszcze raz?
Nie, nie ma! 15 sekund! Tak, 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 smakuje życie, przez chwilę być na szczycie. 2, 1, start!
Koniec!
Mateusz.
Tak wyglądają nasze obrazki.
Ale...
Ej, szczerze, Sonia, myślę, że masz szansę wygrać.
Nie, Julka chyba ma ładniejsze, moim zdaniem.
Nie.
Ej, tak szczerze, to może być zacięta walka.
No może być.
No. Wyniki są następujące. Ostatnie miejsce zajmuje Mateusz, ale ja bym tutaj po prostu nagrodziła go gromkimi brawami.
Dziękuję.
Bo naprawdę nie spadłeś z tego rankingu.
Nie, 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 cały czas.
Cały czas to samo.
Tak, byłem konsekwentny w tym, utrzymywałem to.
Najgorsze, co mógłbyś zrobić, to się poddać, a nie
Tak.
No właśnie.
zrobiłeś tego i rysowałeś z nami do końca, walczyłeś o air fryer.
Air fryer.
I
No i
I go mam.
jesteśmy z ciebie dumni.
przegrałeś, no co?
I go mam.
Jesteśmy z ciebie dumni.
Dziękuję.
I co najlepsze, to prawda, że go masz, bo wygrywa Sonitka! Zdobyli airfryera! I moi drodzy, na tym kończymy ten odcinek. Każdy dostał to, co chciał.
Dokładnie.
Co nie, Mati?
Oni mają wspólnego
Tak.
Ty masz mnie, ty masz
airfryera.
Tak.
mnie.
Dziękujemy wam już za oglądanie tego odcinka. Jeśli takie wam się podobają w takim gronie,
I wpadajcie, żeby do Julki na TikToka, żeby zobaczyć otworzenie Sonny Angel.
wpadajcie, wpadajcie. Jeśli podobają wam się odcinki w takim gronie, to zostawiajcie łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu rodzina top 1 super.
Yeah.
Wysyłamy buziaczki i pa!